Ho, ho! Co byk dostanie na świynta w tym roku? 10 mieczy. Widzym trzi ôpcyje, co byk może dostać na świynta. Ôpcyjŏ piyrszŏ. To bydzie prezynt abo gyszynk, co wōm życie ułatwi, złagodzi bōle, bo wy normalnie, jak na tyj karcie, jesteście styrani ôd życia. Oj, styrani. Masażer, robot kuchynny, maść na hemoroidy, nowe żelazko, coś, co ôdciōnży krzyż i nerwy. Taki prezynt masz, żebyś niy padoł na ryj. Ôpcyjŏ drugŏ. Prezynt, co jak go ôbaczycie, to powiecie: „Co to za gōwno? Co ty mie kupiōł? Pierōna, czyś ty ôszaloł? Niy wierzã, po co to je?” Weźmiecie, ale do kōńca niy bydziecie wiedzieć, czy to ôddać, czy wyczepnōńć do hasiŏka. To je jak moja reakcyjŏ na prezynt ôd starego co roku. Myślisz se: „No, terŏz bydzie brylant. Ô, ô, tu, tu, tu. Bo jŏ je tego wartŏ. Klasa, romantyka, może w kōńcu?” A potym ôtwiyrŏsz tyn prezynt i mŏsz ôchota ôddać tego chopa razym z tym szajsym do ôkna życia. Załamanie totalne. Jak na tyj karcie. Ôpcyjŏ trzeciŏ. Dostaniecie tela słodyczy, że sie nimi przeżrecie. Czekolady, bōmbōny, pierniki, wszysko narŏz. A po świyntach cukier we krwi, sumiynie martwe, a waga płacze.